Cześć, siemanko. Ostatnio pytałem Was, co to może być, ale niestety nikt nie odpowiedział mi na to pytanie. Ciężko tak stwierdzić bez otwarcia. I ja też po przeczytaniu, co tu piszę, zestaw śrub spustowych oleju, dowiedziałem się, że to jest właśnie taki zestaw. Znaczy wiedziałem, bo jak kupowałem, to musiałem wiedzieć, co kupuję. Też nie było tego nigdy w Lidlu. Taka walizeczka mała, fajna. I mamy komplecik. Pewnie do różnych po prostu śrub, mis olejowych. Fajnie, bo jest klucz odpowiedni i możemy sobie odkręcać śruby od misy olejowej i pewnie tu jest do różnych rodzajów mis olejowych. Taki zestaw warsztatowy. Zobaczymy, czy podejdzie do mojego gruza. Tutaj mamy kwadraty. Tu jest jeden trójkąt nawet. Tu jest taki i sześciokątne. Pewnie najbardziej uniwersalne i podane rozmiary. Także każdy zgodnie ze swoją specyfikacją samochodu może znaleźć właśnie odpowiedni, odpowiednią nasadkę. No i co tu testować? Po prostu który klucz, która nasadka podejdzie odpowiednio, no to tą będziemy odkręcać. No ale po prostu tak to wygląda. Taka ciekawostka. No to wymienimy teraz sobie olej H osiem, H dziewięć.